Idź w górę strumienia. Idź w górę strumienia. Redemptoryści na Wielki Post.
Ojcze, w Twe ręce składam ducha mego. Szczególny dzień, jakim jest Wielki Piątek, to czas, kiedy nasze oczy utkwione są na tajemnicę krzyża Chrystusowego. Krzyża, na którym Jezus umarł, krzyża, na którym przyjął na swoje barki nasze grzechy. Umarł z moim i Twoim grzechem. Krzyż to tajemnica miłości, miłości bezwarunkowej, miłości, która jest w stanie poświęcić swoje życie dla przyjaciół. Krzyż to tajemnica odkupienia, tajemnica przebaczenia. Krzyż to również tajemnica wiary. Gdy dzisiaj będziemy adorować krzyż Chrystusa Pana, przyjdźmy z taką wiarą i z taką ufnością pod ten krzyż, jak Jezus, cierpiąc, zawierzył swoje serce i swoje ciało Ojcu Niebieskiemu. Przytulmy się do krzyża i w nim szukajmy umocnienia, w nim szukajmy oczyszczenia. Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. I również zjednocz swoje cierpienie z cierpieniem Jezusa, aby w Jego ranach szukać uzdrowienia, aby w Jego przebaczeniu doświadczyć przebaczenia, aby w Jego śmierci odnaleźć nowe życie.
Produkcja, wydawnictwo i kwartalnik Homo Dei oraz Redemptor.pl.